Zapraszamy na naszą stronę budowa.domu systemem gospodarczym.pl.
Siemaneczko, witam w kolejnym wspaniałym dniu. <laughs> Zobaczcie, jak tu wszystko pięknie urosło. Teraz wam wrzucę, jak to wyglądało dosłownie z miesiąc temu, może półtora. A zobaczcie teraz i patrzcie na takim metrażu, bo tutaj to są stare truskawki jeszcze z tamtego roku. To trzeba liczyć gdzieś tak odtąd. Dosypana była ziemia w tym roku. Słuchajcie, tu jest może 40-50 metrów maks kwadratowych. I wierzcie mi, taki kawałek ogródeczka starczy na takie własne potrzeby, nie? Bardzo dużo fasolki w tym roku mieliśmy. No wszystkiego, naprawdę. W tym roku wystrzeliło wszystko pięknie. Tu już zrywaliśmy. Zobaczcie, jak to wszystko rośnie, nie? Ale nie o tym. Nie o tym. Słuchajcie, mamy bardzo duży problem. Lałem wodą, lałem wodą i myślałem, że słońce to wszystko wypaliło tą trawę. Że tu wydeptane, bo tu się chodziło, tam się chodziło. I słuchajcie, chciałem zgrabić tą trawę suchą po prostu, żeby pozbyć się tego. No podlać, żeby to zaczęło żyć. Słuchajcie. I pod spodem normalnie są pędraki, nie? Masakra. To wszystko jest zeżarte, to się zwija. Ta trawa, zobaczcie, zwija się. Patrzcie. I to wszystko, co jest suche, to są pędraki, nie? Normalnie się zwija jak dywan. Taka warstwa odchodzi, tylko że nie są na dole zeżarte, nie? Także zamówiłem środek i będziemy walczyć z tym. Jakieś tam nicienie. Nie jest to tani temat, ale zobaczcie. Tu wszystkie te plamy to są te pędraki, nie? Są jakieś chemiczne rzeczy na to, ale no wiadomo, chemia nie jest za dobra. Zobaczcie tutaj. Nie wiem, czy to widać na kamerze. Tam. To wszystko, gdzie się dźwignie tą trawę, to jest zeżarte, nie? Także masakra. Spróbujemy to załatwić tymi nicieniami. Jakieś nicienie kupiłem. Chodzi o to, że to jest no, bezpieczne, jeżeli chodzi o środowisko, zwierzęta. Swoje kosztuje, ale no, nie chcę jakiejś chemii tu walić, nie?
Ale mnie przestraszyły kuropatwy. A, zobaczcie pergolę. Tutaj już skończyliśmy. Później wam pokażę, jak będzie słoneczko. Tada! Zobaczcie, jak to wygląda w pełnym słońcu. <laughs> No i zobaczcie, teraz jest wiaterek w moją stronę. No niby wiaterek by się teraz przydał, ale <clears throat> chodzi o to, że już bym miał to na twarzy, nie? A tak to elegancko się trzyma. Dosłownie sekunda, zwinięte, tymi sznureczkami związane. No tak jak widzieliście wcześniej, nie? I jest cac. Także za parę groszy można sobie coś takiego sprawić. Tą linkę też można ściągnąć w każdym momencie. Bardzo szybko, bo jest na coś takiego zrobione, nie? Zresztą widzieliście w poprzednim filmie. No, dobra, czekamy na myszę. I czekamy na ten środek, bo powiem wam, oni nie wysyłają tego tak jakby w piątek, bo to ma jakiś wkład chłodzący i no po prostu, żeby przeżyły te nicienie, nie mogą tego jakby nadać w piątek, bo za długo by jechało, by się zagrzało i by się zepsuło. Siemaneczko, witam w kolejnym wspaniałym dniu. Jest 5 rano, no parę minut po piątej. Podlejemy porządnie, tu już naszykowałem sobie wodę, tak żeby się zagrzała. Od wczoraj stoi. No i czekam na te nicienie, nie? I będziemy atakować paskudne pędraki. <laughs> A, jeszcze wam pokażę coś. Takie buciki zakupiłem. Jeszcze potraktujemy ich czymś takim, nie? Patrzyłem za takimi sprzętami spalinowymi, elektrycznymi, ale to wszystko maksymalnie nakuwa ziemię do 15 mm, także one są zdecydowanie głębiej. <clears throat> Naczytałem, że takie coś też daje radę. No, po prostu jak się go uszkodzi, to za długo tam sobie już nie pożyje, nie? Zobaczcie, wszędzie. Wszędzie, gdzie jest taka ciemna plama, można podejść i podnieść trawę z korzeniami. Nie perła?
Witam w kolejnym wspaniałym dniu. No i słuchajcie, mamy nicienie. <laughs> Ja kupiłem dwie paczki po 50 milionów, także mieszamy to z 10 litrami wody. Z 10 litrami wody. Później bierze się liter na 10 litrów. No w sumie wyjdzie 100 litrów tego siuwaksu na 100 metrów kwadratowych, nie? Mamy dwa, czyli mamy na 200 metrów. Tutaj przyatakuje cały ten plac. No a tam to tylko te plamy, nie? Widać, gdzie ona jest atakowana. Tu jest po prostu najgorzej. Ogólnie wyczytałem, że te skurczybyki lubią suche górki. No i tu akurat jest najwyższy punkt na działce. I tak samo najwyższy punkt, znaczy najwyższy punkt. Taka górka jest na szambie, nie? I tam też są, no ale tu też na pewno jest. Tu, tam, tam. Nie wiem, jak to na kamerze widać, ale tutaj też polejemy, ale wydaje mi się, że tutaj to wydeptałem. Chociaż nie wiem. No nic, będziemy działać. I konewkę trochę zmodernizowałem, żeby tak szybko nie leciało, nie? Po prostu za duże dziurki są i zanim bym oblał 10 metrów kwadratowych, to by już nie było tego siuwaksu. Także tak na pół wziąłem. Powinno być dobrze. Dobra, mieszamy. Tu mam 10 litrów wody, a tu jest 50 milionów <laughs> nicieni. Kazali to wypłukać, żeby wszystko zużyć. Dobra, starczy tego. Bierzemy litr nicieniów. <laughs> Kurde. I lejemy. Mam nadzieję, pędraki, że was to załatwi. <coughs> Siemaneczko, witam w kolejnym wspaniałym dniu. Mamy parę minut po czwartej. Ja już zlewam wodą, bo teraz przez 2 tygodnie po prostu trzeba utrzymywać wilgotną tą glebę, nie? Żeby te nicienie mogły się rozwijać. Jeszcze sobie sfilmuję. O, zobaczymy dokładnie, który dzisiaj jest. 26 lipiec. Tak trawka wygląda.
Czyli nieładnie, zobaczcie, tam jaka plama. Tu, tu, tu. Nagrywam to po to, bo słuchajcie, ja chcę mieć porównanie tak naprawdę. Czy to zadziała, jak to będzie wyglądało za rok. No na pewno się bardziej skupię na tej trawce. No ale jest masakra, nie? Co jeszcze chciałem powiedzieć, słuchajcie. <laughs> Chciałem wam nagrać filmik, no i w sumie nagrałem, nie? Filmik o kosztach energii. I słuchajcie, jakie są jaja, nie? Po prostu nazwałem filmik, skąd się bierze cena energii. Od razu miałem ten film zablokowany, nie? <laughs> To zobaczcie, jaką mamy jaki mamy wolność słowa, kurwa. Jaką mamy wolność słowa. I co? Musiałem po prostu wrzucić drugi raz i nazwać filmik Słońce i Słoneczko dałem. I dopiero przeszło, bo jak napisałem, skąd się bierze cena energii, no to od razu była blokada, że jest nieodpowiedni film. Także sami pomyślcie. Więcej nie będę mówił i chyba nagrywał takich filmów, bo zablokują mi kanał. Do tego doszło, słuchajcie, że no nie ma wolności słowa. Także wtrącę to do filmu teraz, co mówię o pędrakach, to może się nie jorną. <laughs> Słuchajcie, widzimy się niebawem. Będziemy robić ciekawsze rzeczy, <laughs> obiecuję. <laughs> Trzymajcie się cieplutko wszyscy. I jeżeli chodzi o tego shortsa, co teraz nagrałem, naprawdę nikomu źle nie życzę. Tylko tak troszkę po myślunku, ludzie, po myślunku. Pozdro!
Zapraszamy na naszą stronę budowa domu systemem gospodarczym.pl.